Dzień dobry, cześć i czołem. Zapraszam Was do obejrzenia trzeciego odcinka kolejowego przeglądu prasowego. Siema, siema. Czy chciałbyś przejechać się ze mną w kabinie maszynisty? Jeśli tak, to zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Do wygrania aż 3 nagrody. Pierwsza najwyższa wpłata to możliwość przejazdu w kabinie razem ze mną. Druga najwyższa wpłata to możliwość przejazdu na symulatorze 45WE w Legnicy przez 2 godziny. A trzecia najwyższa wpłata to również możliwość przejazdu na symulatorze, ale przez 1 godzinę. Jak wziąć udział w konkursie? To proste. Należy wesprzeć małego Miłosza, który ma 3 lata, wpłatą na konto Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą. Wszystkie linki macie tutaj w opisie pod tym filmem, albo napiszcie do mnie po prostu na Instagramie i Facebooku, tam udzielę Wam wszystkich informacji. Co ważne, aby Twoja wpłata liczyła się, musisz wysłać potwierdzenie przelewu na mój adres e-mail mojdzienwkade@gmail.com. Miłosz jest synem pracownika Kolei Dolnośląskich i cierpi na zapalenie mózgu i rdzenia kręgowego, więc bardzo, bardzo prosimy o pomoc i wsparcie i wzięcie udziału w konkursie. Z góry bardzo dziękujemy i cała akcja trwa do 19 marca do godziny 23:59. Jeszcze raz bardzo zachęcam, pozdrawiam. I trzeciego odcinka nie mogliśmy zacząć inaczej, aniżeli od tej potwornej katastrofy kolejowej, która miała miejsce w Grecji. 28 lutego około godziny 23 doszło do czołowego zderzenia pociągu Intercity z Aten do Salonik z pociągiem towarowym, który przewoził kontenery. Wstępnie mówiło się o 30 paru ofiarach śmiertelnych, ale mamy póki co niestety nowy bilans i ten bilans wynosi 57 osób, które poniosły śmierć w wyniku tej katastrofy. A z tego, co tutaj czytam, to jeszcze 10 osób nie można odnaleźć. Trwa identyfikacja tutaj różnych części, które pozostały, żeby móc zidentyfikować pasażerów. Do całego zdarzenia doszło przez błąd dyżurnego ruchu, który wyprawił pociąg na rozkaz ust, którym zezwolił mu na pominięcie semafora, który wskazywał sygnał stój. Tuż po tym zdarzeniu w Grecji wybuchła fala strajków kolejarzy i pracowników transportu miejskiego. Ponoć, pomimo że tutaj coraz więcej jest jakichś remontów na liniach kolejowych w Grecji, jest coraz więcej inwestycji, to w dalszym ciągu pociągi potrafią właśnie tak jak tutaj w tym przypadku po takim ustnym zezwoleniu dyżurnego kursować potem z prędkością 160 km na godzinę, więc jest to jakiś taki systemowy błąd I tutaj na tej trasie, na której doszło do tej katastrofy, jest prowadzony remont. I nawet po tym remoncie, który już się kończy, nie jest wprowadzony nawet system ETCS. Mam nadzieję, że więcej ofiar nie będzie, bo na tutaj pociągu Intercity podróżowało ponad 340 osób. I jeszcze tutaj taka ważna informacja, jak się można niestety domyśleć, wszyscy maszyniści ponieśli śmierć. Tak samo około 9 osób z załogi pociągu Intercity również, a było ich 10 osób na składzie pociągu, więc ogromna tragedia dla całego kolejowego świata. <sighs> Te zdjęcia, które możecie widzieć, naprawdę robią oszałamiające negatywne wrażenie. 3 marca obchodziliśmy 11. rocznicę katastrofy kolejowej pod Szczekocinami. Jak dobrze pamiętamy, zginęło tam 16 osób, a ponad 50 zostało rannych. Zderzyły się tam pociągi TLK Brzechwa relacji Przemyśl Główny Warszawa Wschodnia z pociągiem Interregio Jan Matejko relacji Warszawa Wschodnia Kraków Główny. Tutaj chyba wystarczy więcej słów. Odwiedziłem w tamtym roku miejsce katastrofy i przez te kilka sekund zobaczcie to, co tam udało mi się nagrać. I ten dźwięk trąbiącej lokomotywy, kurczę, w tym miejscu daje do myślenia naprawdę. Uwierzcie mi, człowiek ma ciarki na całym ciele. I dobrze, przechodzimy do kolejnych informacji. Tym razem również niezbyt miłych. A mianowicie 28 lutego około godziny 16 na przejeździe kolejowym przy ulicy Kolejowej w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jest to przejazd niestrzeżony.
Doszło do tragicznego wypadku. Kierujący samochodem osobowym wjechał tuż pod przejeżdżający pociąg. Był to chyba EN57, o ile dobrze tam na zdjęciach udało mi się zauważyć. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że 41-letni kierujący pojazdem wjechał osobowym Hyundaiem na przejazd wprost przed pociąg. Tak relacjonowała pani podkomisarz Ewelina Wrzesień. Na miejscu oczywiście interweniowali strażacy, którzy próbowali usunąć zakleszczonego kierowcy z samochodu. Pomimo usilnych starań nie udało się uratować jego życia, więc mamy tutaj tydzień po tygodniu kolejny dowód na to, że wypadków na przejazdach w Polsce raczej nie unikniemy. Jak informuje Radio Poznań, 1 marca doszło do fatalnej pomyłki na stacji kolejowej we Wrześni, gdzie na jednym torze znalazły się dwa pociągi osobowe. Ale na szczęście tutaj według służb pasażerowie tych pociągów nie byli zagrożeni w żadnym stopniu. Około godziny 7:15 pociąg osobowy relacji Jarocin-Gniezno został skierowany na niewłaściwy tor. Jak się okazuje, na tym torze znajdował się już inny pociąg osobowy przeciwnej relacji Gniezno-Jarocin, ale Radosław Śledziński z zespołu prasowego PKP PLK zapewnia, że nie było zagrożenia dla podróżnych. Pociąg zatrzymał się w bezpiecznej odległości. I żeby nie było zbyt wesoło, 28 lutego, to kolejny taki dzień, gdzie się tutaj kumulują te zdarzenia. 28 lutego w Trzebini na przejeździe kolejowym przy ulicy Wesołej, jest to przejazd niestrzeżony, pod przejeżdżający pociąg PKP Cargo prowadzony, widzę tutaj kioskiem 6DG, wjechał kierowca. Jak się okazało, po badaniu alkomatem nietrzeźwy i to tak dosyć pokaźnie. Na szczęście w wyniku tego zdarzenia nikt nie ucierpiał, oprócz samochodu i blankietu prawa jazdy kierowcy. Pamiętacie, jak wybuchła wojna na Ukrainie? To głośno było, że tam kolejarze odbudują jakiś tam odcinek linii kolejowej, żeby można było łatwiej transportować uchodźców w głąb Polski. I 3 marca 2022 roku doszło do wykolejenia tego pociągu na właśnie tym odcinku, który był przez wiele, wiele lat wyłączony.
I to nawet było głośno, że jakiś tam prywatny przewoźnik sobie tam jeździł na tej trasie, ale odwołano jego rozkład jazdy i pierwszym kursem pojechała cała ta świta, urzędnicy z województwa, wiecie, tam wszystkie wysokie sfery. No i wtedy się ten pociąg wykoleił. I jak się okazało, dopiero teraz, po roku czasu, komisja zakończyła swoje pracę i komisja ustaliła, że wpływ na wydarzenie z 3 marca 2022 na szlaku Uherce Ustrzyki Dolne, linia numer 108, miało nałożenie się w jednej lokalizacji kilku czynników. To przede wszystkim stan toru na nieeksploatowanym od 12 lat odcinku Uherce granica państwa, warunki zimowe i krótki czas realizacji robót. To można było się domyśleć i żeby to ustalić, trzeba było czekać aż rok. No nieźle. <laughs> Najważniejsze, że nikomu nic się wtedy nie stało. 1 marca 2023 roku doszło do wykolejenia się czeskiego Pendolino, które realizuje połączenia na odcinku Praga-Koszyce. Pociąg ten wykoleił się w Żylinie. Nikomu na szczęście nic się nie stało. Pociąg wykoleił się na rozjazdach przy niewielkiej prędkości i miejmy nadzieję, że niedługo wróci do jazdy. I tak właśnie czytam, że pkp Intercity podpisało umowę z Newagiem na dostarczenie 20 nowych elektrowozów o prędkości maksymalnej 160 km na godzinę. I tak kurczę zacząłem sobie zastanawiać, bo przecież w tamtym roku była taka umowa, nie? I tym bardziej moje zdziwienie było takie, że no przecież tutaj pkp Intercity planuje zakupy 110 lokomotyw, które będą miały tam prędkość 200 km na godzinę. Ale tutaj widzimy, że i w tym roku <laughs> zakupy się szykują na ponad pół miliarda złotych. Te 20 lokomotyw będzie kosztowało. W przetargu wystartowały dwie polskie firmy, PESA i newag. Oferta PESY wynosiła 561 milionów złotych, a Newagu 524. Obie te firmy zaproponowały jeszcze pięcioletni okres gwarancyjny i utrzymania taboru. I jak można się domyśleć, koniec końców newag wygrał te postępowanie. Trochę to dziwne, że w dalszym ciągu inwestują na te lokomotywy na 160, a nie na 200. Ale może wiedzą coś więcej niż my i te 200 na godzinę to się prędko w Polsce nie doczekamy. <laughs> Oby nie. I teraz w końcu jakaś dobra informacja. Kolejna i kolejna, która dotyczy pkp Cargo. W tamtym odcinku donosiliśmy, jak to brzmi, Zawiadamialiśmy <laughs> o tym, że doszły już nowe Wektronki do taboru PKP Cargo, a wraz z końcem lutego flotę kolei dolnośląskich, no niestety nie, <laughs> flotę PKP Cargo jeszcze tutaj zasiliły dwunapięciowe Dragony 2, które mają oznaczenie ET43. Ładnie się prezentują i mają możliwość tutaj napięcia 3000 kW DC i 25 kW 50 Hz AC i są przystosowane do jazdy w Czechach i na Słowacji. Dostały tutaj właśnie niedawno zezwolenie od Agencji Kolejowej Unii Europejskiej, żeby sobie mogły śmigać poza terenami Polski. I są to bardzo dobre informacje. O, kićka. I kolejna taka dobra informacja. Nie pamiętam, czy to w pierwszym odcinku, czy w drugim informowałem, że będzie możliwość graficznej rezerwacji miejsc. I teraz dostaliśmy tutaj informację, że nawet na Koleo będzie taka możliwość, więc bardzo spore ułatwienie. Kićka, nawet nie próbuj.
Siunia, chodź. <laughs> No, jak leci. Chodź, Kiciu.
Już się czai na mnie. No Kićka, zepsujesz cały odcinek. <laughs> Gwiazda może być tylko jedna. I dobrze, to chyba będzie już ostatnia informacja. Nic tutaj bardziej znaczącego nie widzę póki co. A więc zaczniemy sobie. 5 marca w godzinach popołudniowych na PKP, na stacji PKP w Inowrocławiu doszło do nietypowego zdarzenia. A mianowicie samochód służbowy Straży Ochrony Kolei z niezidentyfikowanych przyczyn postanowił, że zamieni się w lokomotywę i zjechał sobie na tory. Jak informuje pani rzecznik Komendy Głównej Straży Ochrony Kolei, że auto, o którym mowa, to był samochód Straży Ochrony Kolei, który podjechał zbyt blisko toru, w wyniku czego zsunął się z peronu. Na szczęście ta sytuacja nie miała żadnego wpływu na planowe odjazdy pociągów ze stacji. Cała akcja usuwania pojazdu z toru zajęła około 20 minut, więc elegancko, wszystko szybciutko się wyjaśniło, więc jak trzeba, to można. <laughs> Dobrze, dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie kolejnego, trzeciego odcinka kolejowego przeglądu prasowego. Mam nadzieję, że ten odcinek również Wam się spodoba. Tak jak na wstępie przypominam o wzięciu udziału w konkursie, w którym można wygrać podróż w kabinie maszynisty razem ze mną. Zachęcam do subskrypcji kanału na YouTubie, Facebooku, Instagramie, do kliknięcia w dzwoneczek, do skomentowania, zalajkowania oraz do dołączenia do mojej grupy na Discordzie. I zgodnie z tradycją zachęcam jeszcze do oddania 1,5% podatku na małą Klarę. Więc to będzie tyle. Serdecznie dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.